Pokój i dobro, kochani. Dziś jest Wielki Wtorek, piętnastego kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus w czasie ostatniej wieczerzy ma łzy w oczach, dlatego że mówi o zdradzie jednego ze swoich apostołów i mówi również o zaparciu się świętego Piotra. Nigdy nie zwątpił w swoich apostołów i wtedy, kiedy wybierał dwunastu, to nie popełnił żadnej pomyłki. Na tym etapie, kiedy wybierał apostołów, każdy z nich, z nich miał otwarte i dobre serce. Natomiast co się później zdarzyło z człowiekiem, to już właściwie jest kwestia osobistych wyborów, zarówno Piotra, apostoła, zarówno Judasza i pozostałych apostołów. Również my, kochani, Pan Jezus nas powołuje i często daje nam entuzjazm. Warto pamiętać, żeby ten entuzjazm w nas nie zgasł, żeby on się dalej rozwijał. Jestem przekonany, że Judasz miał również dobre serce. Chciał dobrze, ale w pewnym momencie zbłądził. Tak jak jego serce było przy Panu Jezusie, później gdzieś tam odchodził swoim sercem i poszedł w kierunku umiłowania pewnie pieniędzy czy jakichś innych. Kochani, często nasze odejścia od Pana Jezusa są bardzo powolne i niezauważalne. Kochani, bardzo podoba mi się taki przykład, o którym już tutaj kiedyś Wam mówiłem, który jest może mało elegancki, ale niestety prawdziwy. Gdybyśmy na przykład wzięli żabę, włożyli do jakiejś takiej zbyt ciepłej wody, ona by się broniła i próbowałaby wyskoczyć. Natomiast gdybyśmy włożyli żabę do jakiejś takiej wody chłodnej i powoli podgrzewali, moglibyśmy ją nawet, przepraszam, ugotować. Czyli ona by się przy, powoli przyzwyczajała do tej, do tej zabójczej temperatury i w pewnym momencie okazałoby się, żeby straciła życie. Podobnie i my. Powoli czasem przy, przyzwyczajamy się do naszych grzechów i w pewnym momencie to, co kiedyś nas bardzo raziło, w jakimś tam momencie zaczynamy się przyzwyczaić do tego zła i to jest niestety bardzo zgubne. I myślę, że tak również było z Judaszem. Święty Piotr, kochani, imponuje mi bardzo swoim oddaniem Panu Jezusowi, ale również swoją szczerością do bólu. Już na samym początku mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym, nie zasługuję na Twoją łaskę. Być może ktoś bardziej jest otwarty i bardziej święty niż ja. Ale Jezus jednak zobaczył w Piotrze coś takiego, co go bardzo ujmowało. I myślę, że również w każdym z nas Pan Jezus widzi coś takiego dobrego. Nie szuka tego, co jest złe, ale tego, co dobre, mając nadzieję, że kiedyś to dobro eksploduje i wyrośnie. Kochani, różnica pomiędzy świętym Piotrem a Judaszem polega na tym, że święty Piotr w momencie, kiedy zaparł się, kiedy stchórzył i nie przyznał się do swojego mistrza, święty Piotr zapłakał, wrócił do Jezusa, nawrócił się, rozpoczął nową historię swojego życia.
I tak jak wcześniej nie dorastał do swoich własnych słów, kiedy obiecał Jezusowi, że gotów jest nawet pójść na, do więzienia, nawet na śmierć za Panem Jezusem, ale w tym momencie zwątpił, nie był gotowy jeszcze. Natomiast później okazuje się, że w historii życia świętego Piotra tak było, że on rzeczywiście poszedł do więzienia i poszedł na śmierć za Chrystusa. Natomiast historia Judasza szybko się skończyła. Dlaczego? Dlatego, że mimo, że zapłakał, że załamał się, to nie stać go było, aby przyjść do Jezusa i prosić o miłosierdzie. Ktoś ze świętych powiedział takie piękne słowa, że Jezusa nie aż tak bardzo bolała zdrada Judasza, jak bolało go to, że Judasz zwątpił w to, że Jezus może mu przebaczyć. Kochani, nie ulega wątpliwości, że każdy z nas jest człowiekiem słabym i każdy z nas upada. Rzeczą ludzką jest upaść, ale rzeczą szatańską jest trwać w upadku. I teraz w momencie, kiedy zawiedziemy Pana Jezusa i zawiedziemy siebie lub innych, mamy możliwość albo wybrania drogi świętego Piotra, czyli kiedy zawiedziemy, wstać, otrzepać się i iść dalej, próbować od nowa, aż do skutku. Albo iść drogą Judasza, czyli nie próbować już, załamać się i po prostu mieć do siebie żal i nie, nie potrafić sobie przebaczyć za to, co zrobiliśmy. Judasz próbował to odkręcić, było już za późno, ale mógł przecież rozpocząć od nowa. Mógł przyjść do Jezusa, jestem przekonany, głęboko przekonany, że gdyby przyszedł do Jezusa, to Jezus by mu przebaczył. I być może dzisiaj czcilibyśmy świętego Judasza, który zdradził Pana Jezusa, ale później się nawrócił i jest przykład, był przykładem dla wszystkich tych, którzy podobnie zdradzają Jezusa i mogą pójść e, drogą Bożą. Natomiast nie, nie miał takiej, nie wybrał takiej opcji. Natomiast święty Piotr jest przykładem dla wszystkich grzeszników, którzy od grzechu nie umierają, ale nawracają się i są jeszcze silniejsi, bo wiedzą, że siła nie polega tutaj, z ich serca, z ich wysiłków, ale siła pochodzi z mocy Pana Boga. Na zakończenie, kochani, chciałbym przekazać Boże błogosławieństwo, aby ono było takim umocnieniem nas wszystkich, że mimo, że jesteśmy zawodni, że jesteśmy grzesznikami, to Jezus jednak z nas nie rezygnuje, więc my sami również nie rezygnujmy z kolejnych wysiłków. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.